Dzień dobry. No to nie krzyczymy. Pani, ja nazywam się Mateusz, na nazwisko Łakomski. Kiedy miałem szesnaście lat, zakochałem się. Jak większość ludzi w wieku nastoletnim. Miałem dziewczynę. Wszystkie pieniądze, które gdzieś mi się udało zdobyć. Później, kiedyś pracowałem, wszystko co zarobiłem, sprawiałem jej prezenty. Wszelki mój czas poświęcałem jej. Wszystko, co mogłem, dawałem jej. Dniami i nocami myślałem o niej. Przyszedł moment, wybrała kogoś innego. Rozczarowałem się. Kiedy udało mi się znaleźć pracę, w której miałem pewną stawkę powyżej czterech tysięcy na rękę, kiedy wiedziałem, że jest to już pewnik dla mojej rodziny. Myślałem, że złapałem Pana Boga za nogi i teraz już tylko będę wiódł prosperujące życie. Okazało się, że jest to kołchoz i obóz niewolniczy. Rozczarowałem się. Kiedy dorastając, będąc w rodzinie, która mówi, że kocha i akceptuje w pełni, byłem już koło dwudziestu, dwudziestu lat, zacząłem podejmować decyzje zgodnie z swoją wolą. Zostałem wyrzucony z domu. Rozczarowałem się. Kiedy chciałem służyć Bogu z całego serca, z tego jak dorastałem w tym świecie, w tej Polsce, w Polsce katolickiej, będąc wychowany w wierze katolickiej, szedłem do seminarium. Chciałem służyć Bogu, ale tam widziałem przyszłych adeptów i księży z fujarami na wierzchu. Rozczarowałem się. Kiedy zacząłem życie rodzinne, myślałem, że każdy człowiek winien mieć rodzinę i być w niej szczęśliwy. Rozczarowałem się, bo rodzina to nie jest coś, to nie jest, nie wiem, krem na torcie i wisienka. Kiedy szukałem Boga w tym całym swoim rozczarowaniu, szukałem mądrości, zacząłem czytać Biblię, całe życie zaczęło mi się rozczarowywać, bo okazało się, że od samego początku rodzimy się na ziemi tutaj, oddzieleni od Boga, ale mamy wpojone w głowie przez różne systemy, że z tym Bogiem jest z nami wszystko okej. A z drugiej strony system wprowadza nas w myślenie takie, że potrzebujemy coś dla Boga zrobić, bo jesteśmy zdatni, aby sobie zasłużyć na Jego zbawienie i na Jego miłość.
Jest to nieprawda. Każdy człowiek, który jest na ziemi, rodzi się w oddzieleniu od Boga i jest tyle warty dla Boga, co trawa polna, a jego uczynki, jego życie bez Boga jest jak zażygane ubranie, które nadaje się do prania. I to jest napisane w piśmie. Żaden człowiek na ziemi nie jest warty czegokolwiek. Żaden człowiek na ziemi nie jest warty w oczach Boga czegokolwiek, ale jest stworzeniem Bożym. I Bóg, który jest miłością, zdaje sobie sprawę z tego, że człowiek wybierając życie bez Niego, ani nie ma wartości, ani jego życie nie rozkwita, bo jest coraz to bardziej obciążone wymogami, systemami tego świata, coraz to bardziej zniewolone jest chorobami, które wiodą prym na tej ziemi, coraz to bardziej zniewolone jest śmiercią, która w sumie z czasem coraz to bardziej angażuje każdego z nas. Sami patrzcie na swoje życie. Im dalej w las, tym coraz to gorzej ze zdrowiem. Im dalej w las, im dalej człowiek goni za pieniędzmi, tym coraz to gorzej je utrzymać. Im dalej w las, szukając miłości, tym coraz to gorzej ją osiągnąć. Bo tak jest skonstruowany system tego świata, który okłamuje nas szatan. A Bóg pokazał się w osobie Jezusa Chrystusa w taki sposób, że nie jesteś w stanie w żaden sposób sobie zasłużyć na to, żeby być świętym w oczach Ojca, ale to On, będąc miłością niezasłużoną, zapłacił cenę, żebyś na powrót był dzieckiem Jego i był bez skazy i był czysty jak łza Boga w Jego oczach, ponieważ to Jezus Chrystus spełnił wszelki wymóg Jego, wszelki wymóg świata, do, nawet ludzki wymóg do tego, żeby być w pełni sprawiedliwy. I to On zamienił się na krzyżu z człowiekiem, żeby Jego sprawiedliwość stała się naszą sprawiedliwością. Tak by każdy człowiek stał się dzieckiem Boga, to znaczy zanurzył się w Chrystusie, jak mówi Słowo Boże. Każdy człowiek, który zdaje sobie sprawę z tego, że jest w oddzieleniu od Boga. Każdy człowiek, który zdaje sobie sprawę z tego, że żyje na ziemi i jest przygnieciony ciężarem tego, co się nazywa dzisiaj, tego, co na co dzień przeżywamy, tego, co prezentuje nam ten świat. Każdy człowiek musi zdać sobie sprawę z tego, że to jest grzech. Grzechem, kochani, nie jest drugie małżeństwo. Grzechem, kochani, nie jest wulgaryzmy. Grzechem nie są kłamstwa, bo to wszystko jest tylko i wyłącznie wynikiem grzechu, który jest, który, którym jest tutaj zbroczony ten świat, to znaczy oddzielenie się od Stwórcy.
Człowiek od samego początku zaczął wybierać swoją drogę. I to się nazywa egocentryzm. Drogę, która jest ukierunkowana na moje własne pragnienia, w oddzieleniu od zależności od Boga. I oczywiście szatan to obrócił, bo szatan powiedział: wiedź swoje życie, zrób po swojemu, będzie ci lepiej, bo ten, który siedzi stary dziad na tronie, chce ci kazać, że masz być taki, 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 taki i będziesz jak niewolnik. Ale prawda była zupełnie inna. Prawda była taka, że ten, który żył z Bogiem już w raju i ten, który żyje teraz z Bogiem, jego życie rozkwita, jego życie rozpędza się. Dlaczego? Ponieważ w nim życie zamieszkało. Bóg chce w tobie zamieszkać. Bóg chce, żebyś na powrót był Jego synem i córką. Bóg chce, żebyś się z Nim pojednał, żeby Chrystus to była twoja tożsamość, ponieważ On nadał tożsamość tym, którzy się do Niego uciekają. On nadał tożsamość swoich dzieci i dziedzictwo nieba już tutaj na ziemi. Sprawiedliwość można osiągnąć nie inaczej, jak tylko przez wiarę w to, co Chrystus zrobił na krzyżu. A zrobił. A zrobił tyle, czego być może w żadnym kościele wam nie powiedzieli. On swoją osobą zapłacił za grzech twój, tak, by Jego tożsamość stała się twoją tożsamością. I teraz spójrz, jak to wykrzywia rękę diabłu. Bo ty być może myślisz, że jesteś w stanie coś osiągnąć na ziemi. I z tym myśleniem spójrz na swoje życie. Gdzie jesteś? Co osiągnąłeś? Czy tak jak ja? Rodzina, dom, samochód, pieniądze dziesięć tysięcy miesięcznie i co? Depresja. Wstać z łóżka nie umie. Trzy dyski w kręgosłupie wypadnięte. Choroba, atopowe zapalenie skóry. Niestrawność pokarmowa. Brak ochrony przed słońcem, bo kiedy słońce zaczęło wychodzić, bąble na skórze wychodziły. Tyle osiągnąłem w tym życiu. Tyle, że im dalej szukałem swojego, tym bardziej brodziłem w bagnie. Ale tak wygląda życie każdego człowieka. Bo kiedy przychodzi starość i spoglądamy na swoje życie, tego już nie trzeba komentować. Każdy wie, jak jest. Możesz nie patrzeć na swoje życie, kiedy narodzisz się na nowo. Potrzebujesz przyjąć to, co Chrystus zrobił na krzyżu, po to, żebyś stał się nowym stworzeniem, jak mówi Słowo.
Każdy człowiek, który oddaje życie Chrystusowi, tu nie chodzi o deklarację jakąś, wiecie, pstryk i jest okej. Tu nie chodzi o chrzest w wodzie. Tu chodzi o to, czy ty zdajesz sobie sprawę z tego, jak wygląda twoje życie i że potrzebujesz Zbawiciela. Tu nie chodzi Zbawiciela w opłatku, czy w obrazku, czy na krzyżyku. Tu chodzi o Ducha Boga. Tu chodzi o Bo- Boga, który się nie zmienia, który nie jest oj maluśki, maluśki, ten, który nie jest przybity na krzyżu, ten, który żyje i jest wielkim Bogiem i się w ogóle nie zmienia, bo jest stały. Musisz zawołać do Boga po to, żeby On zamieszkał w tobie. I Duch Święty, jak powiada Pismo, zamieszka w tobie tak, że ty będziesz to czuł i życie, wody rzeki życia zaczną wypływać z ciebie po to, żeby już życie tu na ziemi było dla ciebie sukcesem. Ale co to znaczy sukces? Sukces to znaczy droga w zwycięstwie w związku z tym, co jest tutaj na ziemi. Sukces to znaczy życie wieczne. Dlaczego? Bo jesteś czysty jak łza przez to, co Jezus zrobił na krzyżu w oczach Boga. Potrzebujesz w to uwierzyć. Nie potrzebujesz odwalić szopki religijnej. Nie potrzebujesz zrobić coś dla Boga. Potrzebujesz tylko uznać w sercu swoim to, co stało się na krzyżu i to, jakie przesłanie Bóg ma w związku z tym. Kara za twoje życie, za twoje grzechy została zapłacona. Albo to przyjmiesz, albo nie. Czy wierzysz w niebo, czy wierzysz w piekło? Nie muszę tłumaczyć. Rozsądź sam przed sobą. Czy wierzysz w życie poza ciałem? Czy wierzysz w ogóle w życie po śmierci? Nie muszę tłumaczyć. Rozsądź po, o, sam ze swoim sercem. Ale ja wiem, że Święty Duch, który jest we mnie i który jest rozlany na świat, On przekonuje ludzi sam o grzechu, o sprawiedliwości i o sądzie. I każdy z nas wie, że jeżeli polega na swoich uczynkach, to też wedle uczynków zostanie osądzony. Ja nie zostanę już nigdy osądzony ku potępieniu. Dlaczego? Bo osądzony został ze względu na moje grzechy Jezus Chrystus. I o tym mówi Słowo. On zapłacił karę za mnie. Jestem człowiekiem wieczności. Też możesz stać się w tej sekundzie człowiekiem wieczności. Nie czekaj, aż ktoś zrobi to za ciebie. Mam na myśli wymodlić ci po śmierci zbawienie. Dlaczego? Bo Słowo Boże mówi, że raz jest człowiekowi dane umrzeć i później od razu sąd. Nie ma czegoś takiego, że ktoś jest w stanie cię wcisnąć w jakąś wiarę. Nie ma czegoś takiego jak chrzest niemowląt, bo to by było sprzeczne z miłością Boga, która definiuje się, że każdy człowiek ma wolną wolę i to on wybiera.
Każdy człowiek musi sam podjąć decyzję w miejscu, który się nazywa dzisiaj, którym jest ten świat. I zegar, można powiedzieć, tyka z jednej strony, bo nikt nie wie, kiedy się świat skończy. Ale mi nie chodzi o Armagedon. Mi chodzi o twoje indywidualne, prywatne życie i o twoją indywidualną, prywatną relację ze Stwórcą. I jak wygląda sytuacja między tobą a Nim. Czy jest to pokój, czy jest to zasługiwanie i próba zrobienia czegoś w Jego oczach. Jeszcze raz powtórzę, choć bardzo dobrze zda- zdajemy sobie z tego sprawę, nie jesteśmy sobie w stanie zyskać w oczach Boga. Ale On zrobił to, żebyś nie musiał tego robić. Bo On chce patrzeć na ciebie, jak na swoje dziecko. A ten, który ma dzieci, wie, jak się patrzy na swoje dzieci. Czy on nasra w gacie, czy zrobi w pampers. Czy on powie brzydkie słowo. Stosunek rodzica do dziecka się nie zmienia. Ciągle jest w pełni akceptowany. Ciągle jest w pełni miłości. I ciągle rodzic wszystko mu daje, co jego. I tak mieć, możesz mieć w życiu. Dziękuję.